No i
Co ty znowu tam napierdalasz?
nic, to co piszę. Bo tak wychodzi z zeznań, kurwa.
No,
Nie wiem, kto to tam napierdolił.
że co?
No. Nie wiem, czy to Daniel Kōnkel, czy ktoś inny. Wyobraź sobie, że od początku zgłoszenie do Prokuratury Krajowej. Od samego początku sprawa toczy się tylko i wyłącznie wokół Kulasa badania.
Mhm.
Zgłoszenie dotyczy mobbingu i korupcji. O korupcję i mobbing nikt nie zadał mi żadnego pytania od początku. Nikt. A moje zeznanie numer 1 z 20 stycznia poprosiłem o protokół z przesłuchania, ponieważ pani, która mnie przesłuchiwała teraz, nie miała tego protokołu. Nie miała żadnych materiałów i wręcz twierdziła, że z tego nagrania nic nie wynika, żeby on tego badania nie robił. Ja sobie wszystko prześledziłem. Całe to, co ona mówiła, wszystkie materiały, część rzeczy już mam, część poprosiłem policję. Teraz uważaj. Mobbing i korupcja były poruszone w piśmie do Solidarności. Nie ma nic, tak? Nic mi nie odpowiedzieli, nic nie ma. To było też poruszone w zgłoszeniu do PIP, zginął protokół.
No stary, no dobra, no to są układy, no mów dalej, no.
No ale jakie? Poczekaj, bo tutaj się wszystko składa dalej. To nie jest takie wesołe.
No to są duże układy, no.
Słuchaj, teraz co będzie dalej? Ja ci mówię, ty tam sobie, wiesz, koronawirus, koronawirus, chcą nas spierdolić do paki. Ty tego nie kumasz.
<laughs>
Za naruszenie dóbr, słuchaj, UDT i tak dalej.
Słucham, to ja ci powiem jedną rzecz.
Poczekaj, daj mi skończyć, bo ty mi zawsze przerwiesz i odlecimy w rozmowie w inną stronę.
No to, dobrze, dobra, to ja ci coś powiem, poczekaj, nie, to ja teraz coś powiem.
Daj mi skończyć. Nie, daj mi skończyć. Nie, daj mi skończyć. Nie, teraz ja ci powiem, dokończę, a wtedy będziesz mówić.
No,
Bo teraz, kurde, sprawa jest generalnie taka, że śledztwo skręciło, nic się nie działo wokół mobbingu, żadnego pytania mi nie zadano.
no,
I ja teraz o to zapytam, dlaczego?
no.
I trzeba zrobić rewizję tego całego śledztwa, to dziwnie wygląda.
Ale stary, to już to nikt skontroluje.
Babka zaczęła, ale ty mówisz o PIP-ie czy o prokuraturze?
No, ale no wszystkim
Bo ja mówię o prokuraturze. Do NIK-u na razie jeszcze nic nie poszło w związku z tym.
poszło.
To teraz ci coś powiem, istotną sprawę. Posłuchaj uważnie. Wiesz, od czego babka zaczęła?
No.
Jeżeli pan chce nagrywać tę rozmowę, to od razu panu tutaj zarzuty stawiam. A ja do niej mówię, ale skąd takie wnioski w ogóle? Jeszcze raz panu powtarzam, że pan nie ma pan zgody na nagrywanie.
No bo powiem ci inaczej, bo poszła informacja, słuchaj, ja ci powiem, o co chodzi, nie?
Wszędzie jest tylko o tym nagrywaniu i teraz uważaj, w jakim? Dlaczego byłem drugi raz przesłuchiwany? To mi powiedziała babka z Wydziału Kontroli Wewnętrznej, że prezes założył postępowanie nie żeby wyjaśnić kwestię mojego zwalniania tam.
No.
Nie!
moje oszczerstwo wobec firmy i miały się nie potwierdzić moje zarzuty i miałem mieć sprawę z UDT postawioną i ciebie też. O co tu w tym wszystkim chodzi? Teraz uważaj. Zaczęło się gdzieś od tego filmiku właśnie na temat badania i ponoć Kulas przyszedł i na policję złożył wniosek, że to jest naruszenie dóbr osobistych i tak dalej.
No to nie na policji składa dobro osobiste, tylko w sądzie cywilnym.
Nie wiem gdzie coś poszło, bo babka mi powiedziała, że idzie druga sprawa właśnie w tym kierunku, żeby pan się zaraz nie zdziwił, że pan skończy z zarzutami.
No.
A ja na nią tak patrzę, wiesz, tak. I mówię, pani co? Dobrze, ja mam pytania, a co się...
Nie, ona cię chciała nastraszyć, kumasz, to ja już to przerabiałem.
Poczekaj, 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 poczekaj. No to ja to też tak odebrałem, tak?
No.
Ja to też tak odebrałem. A ja mówię, pani co? Ja mam do pani pytanie. Pani czytała moje zeznania z 20 stycznia? Ma pani te materiały gdzieś? Ona się na mnie patrzy i mówi, że nie. Ja mówię, teraz pani żartuje. Ja mówię, to jak pani może prowadzić postępowanie, nie mając tamtej części? I teraz uważaj, gwóźdź do trumny, nie? Dla niej. A ja mówię, a przepraszam, pani mnie wezywała w jakiej sprawie?
Mhm.
Ona mówi, no pańskiego zgłoszenia badania żurawia. Ja mówię, tak? A ma pani to zgłoszenie? I ona to otwiera przy mnie, uważaj, widać, że tego nie czytała. A tam jak wół wytłuszczony, mobbing i korupcja, nie?
Mhm.
A mówię, może wokół tej sprawy? Ona tak patrzy na to, a ja mówię, pani co? A jeszcze jedna rzecz, ja jestem pokrzywdzony, a nie oskarżony, niech pani to pamięta. A ona, uważaj teraz, mi to się skojarzyło, tak, ona, słuchaj, otwiera jakiś notatnik i tak, no faktycznie pan jest pokrzywdzony. A pani pytanie nie pomyliła? Patrzy się na mnie i te, wiesz, to mi się skojarzyło, wiesz, bardzo mocno. A ona mówi, no bo wie pan mi tutaj... I nie dokończyła. Nie dokończyła, uważaj. Moim zdaniem, wiesz co chciała powiedzieć? Ja konsultowałem się, teraz to ci powiem, z tatą i pewne rzeczy żeśmy już sprawdzili. Wyobraź sobie, <clears throat> że sędziowie mogą pewne czynności zlecać prokuraturze.
Mhm. No tak, no to wiem, no.
No właśnie. I teraz uważaj.
No mówisz o Kulasie, no mów dalej, no.
A ja mówię o Kulasie, ja mówię o Konklu.
No stary, o Konklu, no.
Właśnie. I teraz ja jej zadałem...
A ja ci od początku powiedziałem, że on jest głównym tego, a to nie, Kulas, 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 Kulas.
Kto ci mówił, kurwa? A kto mówił nie lekceważ Konkla?
Ja mówiłem od początku, że Kōnkel.
A? Tak?
No, kurwa, ja ci mówiłem, no, no, fuck you.
You wanna fight? You wanna fight? Słuchaj, pani sędzina zleciła czynności obserwacyjne nas. W szczególności mnie.
No to się zdziwiła.
Już w maju.
No to się zdziwiła.
I teraz powiem ci taką rzecz.
No to, a może w marcu? A może w marcu, jak nas próbowano staranować na autostradzie?
W stosunku do ciebie to ja nie wiem. Ja wiem, że ja byłem rejestrowany co do wszystkiego, co robiłem i podsłuchiwany na bieżąco. Te rozmowy miał Śniadek, na przykład to, co z WhatsAppa wszystko, co piszemy, to było zrobione w ten sposób.
Mhm.
Uzgodniono sobie tak, że o, tutaj agent, nie? Obcego wywiadu. I żeby była obserwacja, tak? I to sobie wszyscy oglądali, o czym my piszemy i tak dalej. Ale co najgorsze dla mnie, i to jest kurwa jakiś hardcore, wyobraź sobie, że ja specjalnie zrobiłem taki manewr 2 dni temu, o czym ani tobie nie mówiłem, nikomu, nikomu nigdzie. Napisałem na WhatsAppie do mojego kumpla z UDT-u, z którym mam tam jakiś tam kontakt, wiesz, taki kumasz, nie?
Mhm. Mhm.
Underground. Ma on, kurwa, oczywiście, wiesz, się boi.
Mhm.
Że mam do niego ważne, wiesz, informacje do przekazania, że chodzi o to, że chłopacy mogą iść siedzieć, spotkajmy się pod Biedronką, nie? I napisałem to tylko na WhatsAppie. Przyjeżdżam, godzina, on jest. Słuchaj, naprzeciwko nas samochód na długich światłach. Jest późno.
Mhm.
<laughs> Nikogo więcej nie ma na parkingu. Już jest zamknięte. I co ja robię? Każę mu odjechać jak najszybciej. Odwracam się, idę w kierunku tego samochodu. Ten samochód zaczął spierdalać. Ja za tym samochodem oczywiście. Oczywiście dogoniłem, zajechałem drogę. Zgadnij, kto ten samochód prowadził. Czyj to był samochód?
Kąkiel.
Syn Konkla. Syn Konkla, prywatny samochód. Spierdalał do taty. Posrał się, przysięgam, posrał się.
No to wiesz o tym, że te osoby, które teraz powiem rzecz, te osoby, które teraz słuchają tego, a są powiązane z grubą tematem w zakresie międzynarodowej pralni pieniędzy pod nadzorem SEC-u amerykańskiego, wnosimy o natychmiastową weryfikację tego, co Dawid powiedział. No dalej.
Tak, konkretnie. Numer rejestracyjny,
Wiesz o tym, że nie Kōnkel, jeżeli ludzie od Konkla słuchają, to powiem jedną rzecz. Nie podskakujcie wyżej niż dupę macie, bo sprawa jest taka, że jak wejdziecie w pewne grupy, inaczej w pewne tematy międzynarodowej pralni finansowej, to gwarantuję wam, że nikt wam dupy nie uratuje, tym bardziej Kaczyński.
To teraz ja mam pytanie do wszystkich. Nie do ciebie, Rafał.
Kurwa, nie wierzę w to, ja pierdolę.
Nie do ciebie. Jak syn Daniela Kōnkel, jak jego syn mógł wejść w posiadanie...
Czemu zdjęcia nie zrobiłeś?
Stary, on spieprzał zaraz, on mnie zobaczył, on coś na komórce robił. On w ogóle wydaje mi się, że on nagrywał, nie? I to chyba kasował. Albo wysyłał, albo kasował.
Mhm.
Szybciutko. I teraz tak, numer rejestracyjny samochodu mam, nie podam teraz celowo, to jest Audi na rejestrację GSP. No problem, on pracuje w firmie Fluger, można rano podjechać, zobaczyć grafitowe Audi. No i tyle, nie? Generalnie 2.0 TDI. Powiem wprost, jak mógł wejść w posiadanie takiej informacji? No godzina minęła między pisaniem a tym zdarzeniem, tak? Jak on mógł wejść w posiadanie takiej informacji? Zadaję pytanie otwarte.
I teraz, kurwa, powiem wprost, nie? Niech tam wszyscy sobie zapisują, słuchają. Wszystko, o czym rozmawiamy, piszemy, krąży sobie, tak? Pani sędzina zleciła obserwację i teraz tak, jeżeli te informacje, to jest do sprawdzenia, przechodzą do takich rąk osób, które nie są wtajemniczone w śledztwo i tak dalej, to ja powiem tylko tyle, kurwa. Wszystkie te osoby, które wchodziły w posiadanie takich informacji, po prostu będą miały sprawę ode mnie, bo ja tego, kurwa, nie odpuszczę.
Mhm.
To nie jest, kurwa, zabawa.
To nie jest zabawa, dokładnie.
Słuchaj, i powiem ci tak, co mi dało do myślenia, zresztą mój tata, teraz mogę już powiedzieć, mam to w dupie. Mój tata mi to zasugerował. Zaczął mi zadawać ostatnio jakby dziwne pytanie, które na końcu powiedział mi, o co chodzi. Mówię, słuchaj, ja zauważyłem jedną rzecz. Jak ja do ciebie przyjeżdżam, to tu zawsze samochody się kręcą. Te same, nie? Te same numery.
Mhm.
Jak my piszemy pisma, to zawsze samochód stoi na skrzyżowaniu, więc ktoś tego słucha. I ktoś tu przyjeżdża.
Mhm.
Nie wiem po co, co im to daje, że oni widzą, że ja tu jestem. I do jakiego stopnia to jesteś obserwowane. Może mają jakiś nasłuch, jakiś sprzęt. No inne są możliwości, tak? Można przez telefon podsłuchiwać, tak? Nas tutaj, jak jesteśmy.
Mhm.
I zrobiliśmy eksperyment. Wszystkie telefony wpierdoliliśmy do szuflad. Rzeczywiście była nadaktywność. Jak się spotkamy, ci powiem jaka. Rzeczywiście składa się, czyli to, o czym nawet teraz rozmawiamy, przechodzi tam do drugiej strony. 100%. Ale jak? Pytam się, kurwa, jak? Pani sędzina.
No są podsłuchy zainstalowane, no.
Tak.
Pozdrawiamy.
No i teraz,
Artykuł 231 KRP na 20.
bo ja jestem agentem obcego wywiadu. Skurwysyny, za przeproszeniem, mać. Tak? I teraz to, co ci powiedziałem, to jest do wykorzystania i wiesz, generalnie ja ci prześlę potem zdjęcie tego samochodu. Syn jego, tak? Zresztą ja go znam, żeby nie było, że jakieś tam pomyliłem z kimś coś.
Mhm.
Samochód jego, on zesrany w środku. Wiesz, jak zobaczył mnie, go dogoniłem, wiesz, przycisnąłem go, że tak powiem, tak, żeby no, nie miał możliwości wyjazdu, tak? Ślepej uliczki.
Mhm.
Nie miał możliwości ucieczki. To był on. I jego samochód. Jeżeli w ten sposób bawimy się, to teraz ci powiem jedną rzecz. I to panowie sobie zapiszcie, wszyscy tam kurwa po kolei. To ja teraz zrobiłem coś na początku z moim tatą, na co nie jesteście kurwa gotowi. Sprawa złożona do sądu pracy w Gdańsku, a właściwość miejscowa, pracodawca zarejestrowany w Warszawie. Od początku sprawę źle prowadziliście. Wszyscy macie problem. Powinniście ją przekazać pierwszego dnia do Warszawy. Dziękuję.
Czekaj, zapalić. Może mi telefon paść, ale tam. No.
Właściwość miejscowa i teraz tak, wszyscy, którzy operowali przez 4 miesiące, nie mogą już cofnąć niczego.
Dokładnie.
Zrobiliście wszystko, żeby to nie ruszyło, natomiast pomyliliście się. Właściwość miejscowa, jaja sobie robiliście ze mnie, tak, że mam niewiedzę i tak dalej. I robiliście wszystko, operowaliście przez 4,5 miesiąca w sposób niezgodny z prawem. Nielegalnie weszliście w posiadanie informacji i jeszcze pani prowadziła postępowanie, która powinna już z mety, z dwóch powodów, właściwość miejscowa i możliwość mataczenia, powiązania po prostu rodzinne, powinniście to przekazać do Warszawy, skurwysyny. Macie problem.
<laughs> Spokojnie. <laughs>
I co teraz? Mam nadzieję, że z drugiej strony papier toaletowy jest blisko.
Tak ciekawe, pamiętasz,
Kumasz to? Właściwość miejscowa, KRS, nie? Specjalnie to było tutaj, nie wypuszczone dalej i jaja se robili.
dokładnie.
I dlaczego sprawa nie ruszyła? Ponieważ ona to nie może ruszyć, a oni się nie spodziewali, że tak długo będę ciągnął. Będę ciągnął to do końca. Żebyście byli kurwa pewni tego.
Ale słuchaj, największa jest beka teraz taka, nie? A że... Jak to... <laughs> Wiesz, kto najbardziej ma przyjebane przeze mnie? Pani Ewa Bialik z prokuratury krajowej.
Słuchaj, właśnie, aha, a propos prokuratury krajowej, nie?
Ona zawsze tak mówi, pani prokurator, jak to kurwa róży? Ale ja też mam problemy.
Rafał,
<laughs> Przeze mnie, kurwa.
teraz taka rzecz, uważaj. Prokuratura Krajowa, nie?
No.
Uważaj, jak ja złożyliśmy tą sprawę, tak? Poszła.
Mhm.
Wyobraź sobie, że 5 dni później, czyli 3 dni po otrzymaniu tej korespondencji, Prokuratura Krajowa podpisała porozumienie z PIP.
Mhm.
A PIP, uważaj, tydzień później z UDT.
Mhm.
Coś jeszcze?
Tylko że oni wiedzą, kto za nami, jeżeli inaczej powiem, jeżeli oni wiedzą, kto za mną stoi, to oni są posrani jak sam skurwysyn.
A ja ci powiem jeszcze jedną rzecz.
Wiesz, co to znaczy? Departament Seku Amerykańskiego w Polsce?
Wiem.
A wiesz, kim jest w momencie, Andrzej?
Ja ciebie rozumiem.
Całym tym departamentem.
Ale coś ci powiem jedną rzecz.
Stary, a my... Bo wiesz, o co chodzi? Ja ci powiem, o co chodzi, żebyś wiedział. Chodzi o 43 miliony franków szwajcarskich.
Ja ciebie rozumiem, natomiast powiem ci jeszcze jedną rzecz, Rafał. Kurwa, przepraszam bardzo.
No.
Jakim prawem ktoś nas podsłuchuje? Czy takie postępowanie od momentu, kiedy ty zgłosiłeś mobbing, a zaniechania wszelkie w stosunku do tego, to jest normalne?
Ja ci powiem, kto nas podsłuchuje. Byś wiedział. GRU, FSB, ABW, SKW, Gierzyńskiego ludzie, byli SBC, UBC, Układ Trójmiejski. A jeszcze trochę. Ponad 20 posłów.
To powiem wam wszystkim, kurwa, panowie, weźcie się, kurwa, zastanówcie, w co wy się wpierdalacie, bo wy szukacie wroga wszędzie, tylko nie tam, gdzie on faktycznie jest. Tyle wszystkim naraz powiem.
<laughs>
Naraz. Bo nie patrzycie w ogóle na Chiny, nie?
Dobra. Powiem ci tak. Ja się cieszę, że udało się zablokować szlaki jedwabne. Bo dopiero by polska gospodarka dostała po dupie.
Oczywiście, że tak.
Otrzymują sobie.
I Rafał,
Dobra, kawę piję i działam, bo mam mało czasu.
jeszcze raz mi napiszesz, że ktoś mi odjebie, to ja ci przyjadę sam ci te kurwa najebie, wiesz? Naprawdę.
Chodź na gołe klaty, bo w kompleksy wpadniesz.
Kurwa. Fuck you, kurwa, nie wkurwaj mnie. To się zastanów, kto jest po której stronie. Dobrze się zastanów.
Trzymaj się dalej.
Jak przeczytasz sobie zeznania, kurwa, jak zeznałem, jak mnie wkurwił Kōnkel, to zobaczysz, kto kogo obroni. I teraz, panowie, słuchajcie tam sobie do końca, bo innej wersji nie będzie. Marna szansa.
Dobra. Trzymaj się, cześć.
Nara.